Sztuczna rzeczywistość istoty o wyższych gęstościach, gęstości egzystencjalne. Jadży swaruu. Robert, to znaczy, że istnieje matryca 3D i coraz częstsze zarządzanie ludzkimi doświadczeniami poprzez jakiś rodzaj sztucznej rzeczywistości. Jadży, tak, narzucanie wszczepionych wspomnień i narzucanie koncepcji, które zmieniają ludzką percepcję. Robert, a co dzieje się z przetrzymywanymi tutaj gadami? Jadży, oni są po prostu. Istnieje kilka poziomów jeden na drugim. Robert, zatem dusze są tu w jakiś sposób przetrzymywane poprzez manipulację percepcją. Jadży, tak. Robert, ale w jakim celu? Jadży, jak już wyjaśniła swaruu ponad rok temu. Robert, z tą samą nauką. Jadży, aby stworzyć doświadczenie pożądane przez duszę. Tak, z niższych poziomów, a także w celu wyzysku. Inne tak zwane rasy regresywne korzystają z tego wyzysku. Ale z góry wszystko jest częścią tej samej dynamiki. Robert, więc w pewnym sensie wszystko jest dobrowolne. Eksploatacja jakiego rodzaju? Bujna. Jadży, tak, z punktu widzenia dusz zawsze było to dobrowolne. Co samo w sobie oznacza, że z punktu widzenia wyższych gęstości nie trzeba nikogo budzić. Widziałabym to tak. Nic do roboty. Po prostu obserwuj. Wszystko jest decyzją i starannie zaplanowane przez każdą duszę. A to tylko chwila w czasie. Nicość, krótkie, szybkie wcielenie. Eksploatacja jakiego rodzaju? Wszelkiego rodzaju eksploatacja oportunistyczna, w tym bujna. Bujny nie jako substancja, mylą go z adrenochromem, który jest substancją. Lasz to po prostu twórcza uwaga oparta na strachu. Robert, rozumiem, w takim razie twórcza uwaga. Jak się stąd wydostać, czy to łatwe? Czy nadal utrzymuje się, że ludzie są Matrixem, bo idą z Matrixem? Jadży, zrozumieć, kim jesteś, ale nie pamiętać, kim byłeś. Zrozumienie, jak wszystko działa. Posiadanie zdecydowanego zamiaru nie wracać, zamiaru opartego na fakcie, że będąc w 3D nie ma już nic więcej do nauczenia się. Cóż, taki jest ostateczny zamiar. Ale to się zdarza i to nie tylko tutaj i jest przyczyną ciągłego zamieszania wśród widzów Twojego kanału. To, co jest prawdą na jednym poziomie, nie jest prawdą na innym, bardziej rozszerzonym poziomie. Ludzie myślą tylko na jednym poziomie. Taygetanie myślą na wielu poziomach jednocześnie. Ja jeszcze bardziej. Zatem to, co jest dla nich ważne, nie jest ważne z góry, chociaż powyżej rozumie się poniżej, ale poniżej nie powyżej. Zatem z poziomu ludzkiego federacja rzeczywiście ingeruje i wszystko jest niesprawiedliwe. Z poziomu Taygety, wasi przyjaciele, widzą, że to niesprawiedliwe, ale widzą też, że życie na Ziemi mogłoby wyglądać inaczej i decydują się walczyć przeciwko federacji.
Jako że dzisiaj są oni faktycznie oficjalnie buntownikami. I rozumiem to bardziej, rozumiem punkt widzenia ludzi, Taygetańczyków, Federacji i wyżej. Zatem to, co jest ważne na jednym poziomie, nie jest ważne na innym. Mogę ci to wyjaśnić na podstawie gęstości. Jest to zupełnie inny temat, ale ma on na celu wyjaśnienie, dlaczego istnieje niezgodność pomiędzy myśleniem ludzi i istot o wyższych gęstościach. Czy pamiętacie, jak Swaruu powiedziała, że gęstości egzystencjalne 3D, 5D i inne są gęstościami wynikającymi z częstotliwości materii, częstotliwości, a nie wymiarów? Roberta, tak. Jadży, cóż, Swaruu nie miała mojego poziomu percepcji. Mogę ci teraz wyjaśnić, że jest to jedno i drugie. Częstotliwość gęstości egzystencjalnej i wzrost percepcji świadomości, co z kolei powoduje proporcjonalny wzrost postrzeganego wymiaru fizycznego. Wiąże się to z powyższym problemem, że nie rozumieją, dlaczego coś jest prawdą z jednej perspektywy, a nie z innej. Tworzenie iluzji, że w naszym materialnym świecie występują rozbieżności, sprzeczności. Ale ich nie ma. Mamy 1D, który charakteryzuje się tym, że świadomość tylko na tym poziomie istnieje, jest tam i tyle. Następnie mamy 2D. Świadomość jest, po prostu jest, ale zaczyna dostrzegać, że coś nie jest sobą. Zrozumienie, że zaczyna się liniowość. 3D rozumiemy, co to jest i co się dzieje, z głębi. To są wymiary, które są spowodowane zmianą gęstości częstotliwości. Postrzeganie gęstości częstotliwości idzie w parze ze zrozumieniem tego, co cię otacza. Zrozumienie rzeczy. Wiedza więcej otwiera umysł i oczy. Widzisz rzeczy, które zawsze tam były, ale nie byłeś w stanie ich dostrzec ani zrozumieć. Podobnie jak równanie matematyczne, dla twojego kota nie ma to żadnego znaczenia. Ale on tam jest, przed nim. Zatem im więcej wiesz, tym więcej możesz zobaczyć i więcej zrozumieć. Sześcian 4D. Większa złożoność. Sześcian 5D. Obiekty, ale o znacznie większej złożoności. Podobnie jak umysły twoich przyjaciół z Taygety. Dlatego postrzegają wszystko inaczej. Dlatego, jak widzieliście, jak życie w 5D jest złożone. Brakuje mu prostego elementu liniowości 3D. Ale im więcej masz percepcji, tym lepiej nauczysz się postrzegać więcej. Witamy w 6D. Ten stan jest dla mnie szczególnie dobry do zilustrowania tego. Możesz zobaczyć, jak każdy kolor ma gęstość. Z jednego punktu widzenia lub w pewnym momencie można je rozumieć jako odrębne. Jeden wewnątrz drugiego, ale samo w sobie wszystko się porusza i jest ze sobą powiązane, cały czas na siebie wpływając. Dlatego wysokie gęstości zakłócają niskie i odwrotnie. Ponieważ nawet koncepcja niskich i wysokich gęstości jest jedynie ograniczonym sposobem zrozumienia i wyjaśnienia rzeczy.
Ponieważ sama w sobie jest jedną masą, tą figurą geometryczną. Bez góry i dołu, ani więcej, ani mniej niż. Zmienia się tylko percepcja ludzi, która określa gęstość, którą będą postrzegać, rozumieć i dzięki temu żyć. Witamy w 10D. Jest to ciągły wzrost ilości danych. O mocy psychicznej do przetwarzania danych. Tego się uczysz, tym jesteś. Im więcej wiesz, im więcej jesteś, tym więcej rozumiesz. Gromadzenie ziemskiego bogactwa, samochodów, pieniędzy, domów, przedmiotów nie ma sensu. Celem jest poszerzenie świadomości. Zrozum więcej, dowiedz się więcej. Zrozum więcej. W ten sposób rośniesz, w ten sposób zmieniasz gęstość. Dlatego ci, którzy mówią, że czekają, aż 5D do nich przyjdzie, tak po prostu spadnie z nieba i nagle znikną wszystkie ich problemy, nie mają pojęcia, jak to wszystko działa. Dlatego jest to coś indywidualnego. Ludzie muszą być zmianą. 5D to ich mentalność. Muszą być piątym wymiarem, a nie czekać, aż im się to przydarzy. Dlatego, Robert, zatem czekaj na rozbłysk słoneczny, wielkie wydarzenie. Jadży, to oni, to sprawa wewnętrzna. Na zewnątrz, kosmicznie, absolutnie nic się nie dzieje.